Witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Marcin Sadowski z Pasieki Marcyś. Jestem dzisiaj na pasieczysku, ponieważ mamy wyjątkowo wysoką temperaturę, jak na tą porę roku. Mamy dzisiaj dokładnie dwudziestego dziewiątego października, więc nie spodziewałem się, że na przełomie października i listopada temperatura umożliwi jeszcze jakieś prace na pasiece, zajrzenie do rodzin. Oczywiście nie jest to już jakieś konieczne. Ja jestem tutaj dzisiaj po prostu z tego względu, że nie mogłem przepuścić takiej okazji, aby nie popatrzeć na to, jak jeszcze pięknie latają pszczoły. Pogoda jest zmienna, możliwe, że po południu będzie padał deszcz, natomiast są okresy przejaśnienia, gdzie pszczoły naprawdę intensywnie wylatują, przynoszą jeszcze pyłek. Poza moją ciekawością i tym, że uwielbiam obcować z pszczołami, dlatego tutaj dzisiaj jestem, wykorzystując te ostatnie ciepłe dni, ponieważ później czeka mnie niestety kilka miesięcy, kiedy przy tych pszczołach tak naprawdę nie będzie można za bardzo nic podziałać. To drugim powodem jest kwestia tego, że otrzymałem w ostatnim czasie sporo pytań od właśnie kolegów pszczelarzy, czy jest się czym martwić, ponieważ niektórzy obserwują z takim niepokojem, że ten okres jednak przełomu października, listopada to powinien być okres, kiedy te pszczoły już sobie spokojnie zimują, kiedy temperatury są dosyć niskie i ogólnie całe funkcjonowanie rodziny znacznie spowalnia, a tu się okazuje, że pszczoły latają, przynoszą pyłek. Jest obawa o ilość pokarmu w gnieździe, czy one nie spożytkują tego pokarmu teraz właśnie jesienią, że mogłoby tego pokarmu ewentualnie zabraknąć. Natomiast mogę Was tutaj uspokoić. Mam ul na wadze, ul, który gdzieś tam reprezentuje taką średnią rodzinę na mojej pasiece i te spożycie pokarmu jest całkowicie porównywalne, jeżeli chodzi o rok poprzedni. Więc to jest pierwsza kwestia. Druga kwestia, możemy nawet sobie przejść po pasiece, ja to też pokazywałem. Jeżeli ktoś na przykład nie ma takiej wagi, można unieść korpus. No jeżeli tutaj na przykład chodzi o tą rodzinę, to poziom zakarmienia jest praktycznie niezmienny w porównaniu do y, jeszcze kilku tygodni wcześniej, kiedy poddawałem ostatnią dawkę syropu. Dlatego myślę, że nie ma naprawdę żadnych powodów do obaw. Y, Jeszcze wcześniej, jak było trochę cieplej, była dobra pogoda, niektóre rodziny przesiewowo przejrzałem. Te spożycie pokarmu naprawdę jest na niskim poziomie. Większość rodzin nie ma w tej chwili już czerwiu i nie spodziewam się, aby te kilka dni ocieplenia wpłynęło na to, że matki jakoś tutaj intensywnie podejmą czerwienie, aby znowu uznały, że warto czerwić. Wtedy ewentualnie ten pokarm mógłby być spożytkowany w trochę większej ilości, no ale musimy też być na to przygotowani, zawsze tego pokarmu dawać na tyle dużo, aby ta rodzina była w stanie normalnie funkcjonować, ponieważ pamiętajmy, że tak naprawdę w okresie takim jak grudzień, styczeń, luty tego pokarmu naprawdę pszczoły zużywają bardzo mało. Najwięcej go idzie właśnie w tym okresie jesiennym, kiedy jest jeszcze w miarę ciepło i pszczoły po prostu są aktywne.
I oczywiście później ten okres wiosenny, czyli marzec, kwiecień, wtedy naprawdę to spożycie pokarmu jest bardzo duże i musimy wtedy rzeczywiście zwracać dużą uwagę na to, jak funkcjonuje rodzina pszczela, bo możemy rodziny dobrze przygotować do zimowli, mogą być one odpowiednio wyleczone, obleciały się i z uwagi na jakieś tam załamanie pogodowe, one przeważnie z głodu padają nam w marcu lub kwietniu, więc na to zwróćmy uwagę. Ja słyszałem o wielu różnych tragicznych sytuacjach, gdzie naprawdę duży procent pasieki osypywał się z głodu, bo pszczelarz tego nie dopilnował i na wiosnę po prostu y, odpowiednio ocenił stanu pokarmu w rodzinach. Tak to w tej chwili wygląda. Pszczoły są w miarę spokojne, natomiast widać, że z uwagi na temperaturę one się nieco rozluźniły. Wypełniają całe gniazdo. Tak, możemy odsunąć matę. Ja tutaj widzę, że pszczoły są do samego dołu, praktycznie do samej dennicy, zajmują wszystkie ramki. Trudno mówić o jakimś tutaj kłębie, ponieważ z uwagi na tę temperaturę i na to, że pszczoły latają, one, tak jak już wspomniałem, rozluźniły się tutaj na objętości całego gniazda. Nie będziemy jakoś specjalnie tutaj przeszkadzać. Nie będziemy też może wyjmować ramek, bo pszczoły to sobie po prostu już odpowiednio przygotowały, więc trzeba powstrzymać tę swoją ciekawość, ale mi jest naprawdę czasami bardzo ciężko, aby to zrobić. Podnieśliśmy jedną powałkę w rodzinie pszczelej, więc no wiadomo, że ta siła musi być odpowiednia. Ogólnie też ilość pszczoły, która w tej chwili już jest w rodzinie, ona nie powinna ulec jakiemuś zmniejszeniu gwałtownemu już w tej chwili. Jeżeli byście obserwowali, że na przykład macie osiem ramek, które są fajnie obsiadane przez pszczoły i jej po prostu gwałtownie ubywa, to wtedy trzeba niestety szukać przyczyny w postaci prawdopodobnie jakiejś choroby, która może niestety tutaj wpływać negatywnie na rodzinę pszczelą. A tak w tej chwili, słuchajcie, wyglądają odkłady. Ostatnia ramka z tej strony od ściany troszkę słabiej, obsiadana przez pszczołę, ale z tego względu, że tutaj tego pokarmu jest bardzo mało, to bardziej stanowi, można powiedzieć, taką matę zacieśniającą, bo tutaj jest praktycznie ramka po prostu trochę z odbudowaną węzą. One są trochę rozluźnione, jak się bardziej ścieśnią z uwagi na niższą temperaturę, to mamy takie uczciwe pięć ramek i to jest taki właśnie fajny, uczciwy odkład, który na wiosnę można, za-, można wykorzystać po prostu w różny sposób. Można oczywiście taką rodzinkę z młodą matką sprzedać na wiosnę, można wykorzystać ją do zasilenia na przykład jakiejś innej rodziny, można ją przełożyć do ula, gdzie będzie ona prawidłowo się rozwijała oczywiście i gdzieś tam przynosiła nam miód, więc tak naprawdę możliwości jest cała masa. Tutaj mamy kolejny przykład odkładu. Również pszczoły wypełniają wszystkie uliczki, siedzą dosyć nisko, ale tak widać, to wszystko jest rozluźnione, ponieważ ta temperatura dzisiaj jest nieco wyższa. No ale z tego co widzę, pogoda zaczyna się powoli nam psuć, więc podsumowując, nie ma się czym tak naprawdę martwić. Jeżeli odpowiednio zostały pszczoły przygotowane do zimowli, ta wyższa, podniesiona temperatura troszkę powyżej średniej nie powinna wpłynąć negatywnie na rodziny. Obserwujcie. Natomiast też myślę, że możecie spać spokojnie. Jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Tymczasem dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia wkrótce. Pasieka Marcyś, pozdrawiam.